Nowenna do świętej Rity, dzień siódmy. O wierność powołaniu dla wszystkich osób konsekrowanych oraz kapłanów. Legenda o świętej Ricie mówi, że przekroczyła ona próg klauzury cudownie wprowadzona tam przez świętego Jana Chrzciciela, świętego Augustyna i świętego Mikołaja z Toledo, patronów klasztoru. W zakonie żyła przez 40 lat, pełniąc najprostsze posługi i nieustannie się modląc. Za jej wstawiennictwem módlmy się za wszystkie osoby konsekrowane i za wszystkich kapłanów. Święta Rito, prosimy Cię dziś za wszystkich, którzy poświęcili swoje życie Bogu. Wyproś im łaski konieczne na ich drodze życia. Pomóż swoją modlitwą przezwyciężać trudności na drodze powołania i wyjednaj łaskę wierności. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, módl się za nami.